Nigdy w życiu nie zdecydowałabym się na lifting, niezależnie czy miałabym lat trzydzieści czy czterdzieści. Moja zajawka na K-pop jest całkiem świeża. Zaczęła się niecałe dwa lata temu, kiedy zostałam przygwożdżona do łóżka. Ze zdrowiem masakra. Cztery lata leczę jelita, mam pięćdziesiąty dzień cyklu i łysieję.
Jesteśmy tuż po gali Vibes Creators Awards. Jak emocje, bo to jest twoja już w sumie druga gala, którą poprowadziłaś.
Emocje bardzo duże. Ja zawsze staram się do każdego zajęcia, którego się podejmuję, podchodzić bardzo profesjonalnie, więc lubię dodawać sobie taką nutkę adrenaliny zdrowym stresem i dzisiaj było mocno tego zdrowego już wchodzącego na ten niezdrowy stres, ale myślę, że wszystko skończyło się fajnie. Nagrodziliśmy cudownych twórców, wszyscy nominowani twórcy już byli cudowni z jakichś względów, jeśli chodzi o swoją daną kategorię. Także myślę, że fajne pod, wydarzenie podsumowujące cały miniony dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
A czy ty byś porównała ten stres do stresu przed koncertowaniem?
Oj nie, ja stresu przed koncertowaniem nie mam żadnego. W ogóle robię to już od piętnastego roku życia, osiemnaście lat. Tak, szybka kalkulacja, ile mam lat, <laughs> po prostu tak dobrze wyglądam. Ale to jest zupełny, zupełnie inny rodzaj stresu, bo jest to zupełnie inne zadanie. Ale mam nadzieję, że udało mi się je zrealizować z satysfakcją dla widzów.
Ostatnio sporo podróżujesz, zwłaszcza do Seulu. Widzieliśmy twoje re- relacje z koncertów K-popowych. Powiedz mi, skąd taka zajawka u ciebie na ten rodzaj muzy?
Moja zajawka na K-pop jest całkiem świeża. Zaczęła się niecałe dwa lata temu, kiedy zostałam przygwożdżona do łóżka, nie mogąc wychodzić z domu z uwagi na to, że po prostu zachorowałam i przez dwa tygodnie oglądałam tylko Netflixa i tam też po obejrzeniu Squid Game mój algorytm na TikToku i na Instagramie po prostu zwariował i pokazywał mi wszystko, co jest związane z kulturą koreańską i z popkulturą koreańską, czyli K-dramy, K-muzyka, K-zespoły, K-beauty, wszystko K, wszystko K, aż w końcu musiałam pogłębić swoją wiedzę na ten temat. Zaczęłam słuchać mnóstwo koreańskich zespołów, zaczęłam oglądać koreańskie seriale, zaczęłam interesować się koreańską kulturą, przeczytałam mnóstwo książek, a w końcu wylądowałam w Korei i przepadłam, zakochałam się w tym miejscu i wracam już za parę miesięcy znowu.
Mnie to ciekawi, bo zawsze jest taki wątek przy okazji koncertowania, na przykład w przypadku tutaj nominowanej Angeliki Muchy, która zdradziła, ile wydawała na koncerty Taylor Swift czy Justina Biebera. Ile ty mm, tak wydałaś na bilety K-popowych, żeby zobaczyć K-popowych artystów?
Ja generalnie odkąd pamiętam jestem ogromną fanką artystów, koncertów na żywo i te emocje są dla mnie bezcenne i kiedy mam jakiegoś ulubionego artystę, a mam ich mnóstwo, którego chcę usłyszeć, zobaczyć na żywo i przeżyć te emocje, to ta cena ma dla mnie mniejsze znaczenie z uwagi na to, że kupuję sobie emocje, a to jest piękne, bo za to właśnie mogę sprawić, że mam energię na kolejne tygodnie. Oczywiście, że nie podam kwoty i, i nie ma szans, żebym to zrobiła, ale jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że najwięcej kosztował mnie wyjazd na drugi koniec świata właściwie, do Seulu na e, dwa koncerty zespołu Stray Kids, bilety, hotele em, i, i loty.
Powiedziałaś też K-beauty. Widzieliśmy, że korzystałaś z różnego rodzaju zabiegów na twarz właśnie tam. I jak ci się sprawdza ta pielęgnacja?
Azjatycki rynek, szczególnie koreański, jest pionierem światowym, jeśli chodzi o wszystkie zabiegi high-tech em, związane z pielęgnacją. E, Nie są to żadne mm, zabiegi, które zmieniają rysy twarzy, żadne wypełniacze, ani nic takiego, co może być kontrowersyjnie odbierane przez, przez ludzi. Są to zabiegi rewitalizujące głównie skórę i na tym skupia się cała koreańska pielęgnacja i te zabiegi, którym się poddałam. Pięć godzin leżałam pod laserami, którymi mnie parzyli z każdej strony.
Czyli bolało.
A efekty możecie ocenić sami w komentarzach. Ja jestem zachwycona.
Honka, e, siostra twojego klona, czyli Kim Kardashian, kalkulujemy, <laughs> siostra Kylie Jenner, e, korzysta z takich zabiegów jak e, wykorzystanie nasienia z łososia.
Okej, musiałam to przekalkulować, wszystko wiem, tak. O, słyszałam o tym. Ja z nasienia e, łososia ani żadnego innego nie korzystałam, jeśli chodzi o aspekty pielęgnacyjne, ale nie zmienia to faktu, że mimo tego, że brzmi to trochę szyderczo, słyszałam i czytałam również o zbawiennych em, aspektach dotyczących właśnie pielęgnacji naszej skóry, więc e, może warto się tym nasieniem zainteresować.
To jak ty, moja droga, na co dzień dbasz o siebie, swoją skórę?
Ja mam takie swoje rytuały, których trzymam się od lat. Rzeczywiście bardzo dbam o pielęgnację i to są takie moje em, codzienne, poranne, jak i wieczorne parę minut, kiedy staram się dbać o tę skórę. Dbam również o sen, bo on jest niesamowicie istotny, jeśli chodzi o regenerację całego naszego organizmu. Codziennie wieczorem leżę na macie do akupresury, która pozwala na puszczenie wszystkim spięciom w naszym ciele. Piję ulubione ziółka i myślę, że to jest to. Piję bardzo dużo wody. Praktycznie co drugi dzień od lat, od lat ćwiczę. No i to jest chyba złoty środek na to, żeby pozostać w dobrej formie zewnętrznej, jak i również wewnętrznej, bo ja wychodzę z założenia, że jak mamy dobrą formę wewnętrzną, to przekłada nam się to na tą energię zewnętrzną.
Honka, a jak z twoim zdrowiem? Bo ty nie ukrywasz też tego, że czasami zmagasz się z opuchlizną.
Ze zdrowiem masakra. Cztery lata leczę jelita, mam pięćdziesiąty dzień cyklu i łysieję. Nic, nic ciekawego.
Prawda?
Ja to powiedziałam żartem, to znaczy nie był to żart, ale po prostu naddałam takiej relacji satyrycznej. Tak, jest to prawda, ja od wielu, wielu lat dzielę się z moimi odbiorcami aspektami dotyczącymi mojego łysienia androgenowego, ponieważ cierpię na tę chorobę genetyczną, która jest praktycznie do końca życia.
I mówię o tym głośno, żeby też dać wsparcie innym kobietom, które się z tym zmagają, bo jest to ogromny problem. Tak naprawdę grozi nam, jakkolwiek to nie brzmi, wyłysienie na koronie skóry głowy do czterdziestego, pięćdziesiątego, sześćdziesiątego roku życia. Ale są oczywiście na to um, sposoby. Ja to dobrze coveruję. Słuchajcie, kochani, nie mam takiego gęstego przedziałka.
Nic nie widać.
Jeśli chodzi o jelita, to też założyłam swego czasu taką prozdrowotną, prywatną grupę na Facebooku, gdzie mamy kilkanaście tysięcy dziewczyn zmagającymi się właśnie z problemami z jelitami, z, właśnie z problemami, z problemami z jelitami, bo też uważam, że jest to na ten moment um, problem globalny. Praktycznie każdy, kogo nie znam, ma problemy z jelitami. Masz problemy z jelitami?
Bardzo możliwe, ale, ale jeszcze o tym nie wiem.
Ale jeszcze o tym nie wiesz. A jeśli chodzi o kwestie hormonalne, no to też tak naprawdę wiele kobiet się z tym zmaga. Dlatego też stwierdziłam, że założę taką prozdrowotną grupę dla kobiet, gdzie możemy się wszystkie wspierać i rozmawiać, wymieniać się lekarzami, suplementami i innymi rzeczami tego typu. Ale naprawdę myślę, że dałyśmy bardzo dużo wiedzy, świadomości innym kobietom. No i zapraszam, Wonder Woman by Honorata Skarbek.
Dwa ostatnie pytania obiecuję. Wrócimy jeszcze do tych tematów beauty. Lifting przed trzydziestką, hot or not?
Oj nie, w ogóle nie, nie hot, not.
Czyli nie wiem, czy też wiesz, do czego zmierzam.
Nie, chyba nie.
Celebrytka Julia von Stein, dwadzieścia dziewięć lat, chyba pół roku temu zrobiła sobie taki lifting. Twoim zdaniem, tak patrząc z boku, to był dobry ruch?
Ciężko mi powiedzieć, bo zupełnie tego nie śledziłam. Nie wiem, jak jest teraz i nie wiem, czy był potrzebny, więc nie mi oczywiście oceniać. Są to kwestie czysto indywidualne. Nigdy nie wiemy, co dzieje się w głowie człowieka, który decyduje się na tak inwazyjny zabieg. Ja odpowiadając na twoje pytanie, mówiłam oczywiście za siebie. Nigdy w życiu nie zdecydowałabym się na lifting, niezależnie czy miałabym lat trzydzieści czy czterdzieści, może <laughs> około pięćdziesiątki, sześćdziesiątki.
No właśnie, tak jak Kris Jenner.
Tak, tak jak
sześćdziesiąt dziewięć lat wygląda po prostu jak swoje córki.
Tak naprawdę jak wiele, wiele innych gwiazd decydujących się na zabieg tego typu. W Stanach jest to niesamowicie popularne, u nas zaczyna być niesamowicie popularne. Zobaczymy, co czas pokaże. Ja lubię o siebie dbać, lubię dobrze wyglądać, więc nie mówię nie, ale nie w wieku trzydziestu lub czterdziestu lat, bo też myślę, czując się tak dobrze w swojej skórze, może minimalnie opadniętej w okolicach nosa, że nie muszę tego robić.
Honorata, jak spędzisz najbliższe święta Bożego Narodzenia?
Ja święta, tak jak w każdym roku, spędzę ze swoją rodziną. To jest mój ulubiony czas. Grudzień jest moim miesiącem urodzinowym. Zapraszam do składania życzeń i wysyłania prezentów dwudziestego trzeciego grudnia. I ja wtedy na około dwa tygodnie przyjeżdżam do swojej rodziny, spędzam czas z mamą, tatą, z moim bratem, z jego żoną, z ich dziećmi. I naprawdę niesamowicie doceniam ten czas wyciszenia, zwolnienia i święta są dla mnie najpiękniejszym okresem w roku.
A w kuchni też pomagasz?
Ja kocham gotować, jakkolwiek może to abstrakcyjnie nie brzmieć. Ja w ogóle nie rozumiem, jak kobiety Mówią, że nienawidzą gotować i się w tym zupełnie nie odnajdują, bo ja jestem zupełnym przeciwieństwem. Ja kocham stać w kuchni i gotować godzinami, bo ja wtedy się po prostu wyciszam. Mam tak zajętą głowę wszystkim innym, a na co dzień w głowie mam roller coaster. Sama chyba widzisz, jak szybko i jak dużo mówię, więc gotowanie jest dla mnie idealną chwilą na wyciszenie i kocham lepić pierogi, gotować barszcz, kroić sałatkę jarzynową, także tak, jest to moje hobby i sposób na wyciszenie.